Cześć, dla mnie dzisiejsza Ewangelia mówi w pięknych obrazach o dwóch wykluczających się podejściach do życia. Jedno możemy sobie wyobrazić jako coś, co to jest trzymanie jakby życia pod kontrolą, czyli ja nie chcę puścić lejców, nie chcę puścić, żeby życie się rozwijało, żeby przyjmować to, co Bóg mi daje, rzeczy dobre, rzeczy, które nie są wygodne, po prostu wszystko, być otwartym na te zmiany, które w życiu moim się wydarzają, na przyjmowanie, uczenie się z tego, rozwijanie się dzięki temu. I to życie jest właśnie tym, który jest jakby wyobrażone przez ten obraz służenia Bogu. Ja po prostu pozwalam Jemu działać w moim sercu, działać w moim życiu i się na to otwieram. Inne podejście jest reprezentowane przez to mamonę. Mamona to jest właśnie trzymanie pod kontrolą. Pieniądze dają taką jakby sztuczną może pewność, że nic mi się nie wymyka z mojego życia, że ja mogę wszystko zatrzymać, mogę na tej rzece mojego życia zbudować za pomocą tych pieniędzy jakąś tamę, zablokować ten rozwój. Jedno wyklucza drugie. Jezus mówi, wybierz to, w którym pozwolisz, zburzysz te tamy i pozwolisz Bogu przepłynąć przez ciebie i w twoim życiu zadziałać. Takie mam rozeznanie dzisiaj. Cześć.